Erik, można powiedzieć, że powoli stajesz się maskotką Puszczy Niepołomice. Twój czwarty mecz w barwach Puszczy i po raz kolejny punktujemy.
No tak, bardzo się cieszę z tego, dlatego że dzisiaj był bardzo ciężki mecz, gorąco było i naprawdę e, Wigry grali bardzo dobrze, a to są bardzo ważne trzy punkty dla nas, że to był sześćpunktowy ich mecz i cieszymy się z tego.
Wydawało się z perspektywy boiska, że bramka dla was to kwestia czasu, tymczasem jedna kontra, potem druga kontra i zrobiło się zero do jednego.
Tak, no pierwszych trzydzieści minut było bardzo dobrych z naszej strony. No i trochę my wypuszczali, albo coś, nie wiem, co się stało. A chyba druga szansa ich z breaku i strzeli bramki. To było trudno dla nas, ale wiedzieliśmy, jak będziemy grali tak jak pierwszych trzydzieści minut i drugą połowę, to strzelimy na pewno bramki i zwi- będzie zwy- zwycięstwo dla nas, a pff, dzięki Bogu za, za tą bramkę.
W tej ostatniej akcji meczu wszedłeś w pole karne. Wcześniej e, patrzyłem, zawsze asekurowałeś tył. Czy to było już taki rzutem na taśmę e, i bierzemy wszystko, w, e, bierzemy wszystko, czy trener Tomasz Tułacz e, powiedział, żebyś szedł do przodu i, i wzmocnił tą, tą, tą linię ataku?
Trener tu już mówił, żeby zostałem e, w tylu, z tyłu, no ale ja czu, czułem, że muszę tam jechać, no taki, taki ta intuicja i strzeliłem bramkę, no to <laughs> bardzo cieszę się.
Czy trener miał pretensje po tej czerwonej kartce, czy puścił w niepamięć?
No nie, no. Wierzę, że nie, dlatego, że może grać, myślę, no to jest, to jest okej.
Tym zwycięstwem zbudowaliście sobie też fajną serię, trzy zwycięstwa, jeden remis. Jesteście niepokonani od czasu wznowienia rozgrywek, ale chyba teraz przed wami prawdziwy sprawdzian, czyli mecz w Bielsku-Białej przeciwko Podbeskidziu.
No tak, to teraz będzie lepiej grać, ale musimy się tak samo jak każdy mecz, jak się to mówi, napędzać. No i teraz możemy być taki spokojni, ale, ale musimy grać tak samo jak zawsze gramy tych pierwszej, pierwsze minuty i musimy z tego wykorzystać, że z, z tego, że mieliśmy dzisiaj przewagę, a musimy strzelić bramkę i łatwiej będzie dla nas. Ja wierzę, że tak będziemy kontynu-, kontynuować.
Kibice pamiętam cię z występów jeszcze w Ekstraklasie. Teraz masz już cztery mecze na koncie w pierwszej lidze. Czy już coś możesz powiedzieć o, o poziomie pierwszej ligi, o tym, jak pierwsza liga różni się od Ekstraklasy?
No, myślę tak, że w, w Ekstraklasie bardziej się gra tak szybciej i techniczniej. Tu to jest taka walka, ale też tu są dobrzy piłkarze, nie jest taka duża różnica, ale myślę, że no, Ekstraklasa więcej się gra po ziemi i taki, taki techniczny, myślę. Tak.
To jeszcze ostatnie pytanie o, o to, jak fizycznie wytrzymaliście ten mecz, bo widziałem zwłaszcza po bramce, że widać było, że troszkę zeszło po was powietrze, tak jakby ten remis was jednak satysfakcjonował.
No nie, to było bardzo gorąco i ciężko się biegało i, i to nie było dlatego, że remis był dla nas dobry wynik, a dlatego, że było co robić, żeby się przekonać. No i wiedzieliśmy, że jak ktoś strzeli bramkę, to jest zwycięstwo. No i dzięki Bogu, że my strzeliliśmy tą bramkę.